Eloszka! Mamy kolejny dzień. Wczoraj robiłam laminację brwi i regulację. Tak to aktualnie wygląda. W ogóle wysypało mnie, słuchajcie, zawsze jak mi się zachce testowania jakichś nowych podkładów, to potem to tak wygląda. Ja najbardziej lubię się trzymać jednego, max dwóch sprawdzonych, które wiem, że mnie nie zapychają i potem nie użalać się nad tym, że mnie wysypało. I jeśli mnie śledzicie na Instagramie, gdzie was oczywiście odsyłam, to wiecie, że ja uwielbiam ten podkład. To jest, słuchajcie, podkład Eveline Better Than Perfect. Przepraszam, ale Eveline, powinniście mi płacić za tą <laughs> promocję, naprawdę. Tak czy siak to jest świetny podkład za nieduże pieniądze i zawsze jak planuję coś nowego przetestować i go zdradzam z jakimiś nawet drogimi podkładami, to wracam do niego czym prędzej. Ostatnio miałam tak, że kupiłam podkład Yves Saint Laurent All Hours i on jest fajny, ale jest to dla mnie podkład już teraz za ciężki. Kiedyś jak miałam mocny trądzik, to uwielbiałam się po prostu zatapetować jak najcięższym podkładem. A teraz nawet jak mam ten trądzik, to zmieniłam podejście i widzę, że takie ciężkie podkłady używane na co dzień po prostu mi nie służą. All Hours z Yves Saint Laurent jest fajny na wyjścia, bo on naprawdę pięknie kryje, jest mega długotrwały. Ale przy mojej skórze, słuchaj, po pierwsze wysusza ją, używane tak właśnie codziennie, na przykład przez 2 tygodnie. A po drugie, no jest dla mnie za ciężki na co dzień. I ostatnio jak byłam w Krakowie, to nie wzięłam tego podkładu, mówię, o, mam ten super Yves Saint Laurent, biorę go ze sobą. No i słuchajcie, już byłam w desperacji, żeby pójść i kupić ten podkład, bo naprawdę miałam takie, nie, już czuję się po prostu wysuszona i obciążona tym podkładem. Tak czy siak, dzisiaj mamy czwartek. Jutro rano jadę pociągiem do Warszawy. Tam mam wizytę u ortodonty i zabieg na pośladki, na celulit. O, Fendi przyszła, bo mnie usłyszała. Ale co najważniejsze, dzisiaj muszę wszystko ogarnąć przed wyjazdem, dlatego że muszę się spakować na Kraków, bo jutro z Warszawy odbiera mnie Mati autem, bo on ma jeszcze coś do pozałatwiania rano, więc ja jadę sama, on mnie autem zgarnie i jedziemy do Krakowa, a potem z Krakowa do Warszawy, a z Warszawy lecimy do Kapsztadu, więc muszę się spakować na Kraków oraz na Kapsztad, a potem po powrocie z Kapsztadu też jesteśmy od razu w Krakowie, więc muszę mieć na Kraków przed i po Kapsztadzie, po RPA, więc nie wiem, jak to zrobię, bo jest godzina 12, a ja muszę dzisiaj jeszcze nagrać współpracę, montować ją, wysłać do klienta, a czekam jeszcze na jedną rzecz, żeby móc nagrywać. Druga sprawa, muszę się spakować. Trzecia sprawa, muszę odwieźć psa i koty do rodziców, a wiecie, piesek pies, ale koty to jest zawsze wyprawa, bo i kuweta, i to wszystko, żeby to zabrać. No i to paznokcie nieszczęsne, ale to był jedyny termin, więc tak. No i w międzyczasie montuję też tutaj dla Was tego vloga i poprzedniego i milion po prostu rzeczy. I też muszę podopinać rzeczy związane z Mexmo. No Co ja będę wam gadać? Co ja będę wam biadolić? <laughs> Po prostu mam dzisiaj dużo do zrobienia i nie wiem, kiedy to ogarnę. Póki co umyłam włosy, zaraz będę je suszyć. Jestem właśnie w trakcie nagrywania różnych filmów na Instagrama, między innymi z nowościami Mexmo i tak dalej, ale padła mi bateria w drugim aparacie, więc stwierdziłam, że mam jeszcze chwilę do wyjścia, bo zaraz uciekam na paznokcie, więc nagram wam obiecany taki life update. W ostatnim vlogu wam mówiłam, że próbowałam nagrywać vlogi w ostatnich miesiącach, ale mi tak <laughs> średnio szło. Ale mam jakieś urywki. W tle możecie słyszeć też psa, który drepcze, więc sorry, ale <laughs> nie jestem w stanie nad tym zapanować, a nie chcę ich gdzieś zamykać. Więc w ostatnich miesiącach próbowałam nagrywać vlogi, ale jakoś nie szło mi. Więc stwierdziłam, że wam w sumie poopowiadam, co się u mnie działo. Pomocna będzie moja rolka z aparatu. Kurier, a raczej pani kurier. <laughs> W ogóle w tle kwiaty, które dostałam od Matiego na walentynki, są tak piękne, że uznałam, że muszą się znaleźć w kadrze, zwłaszcza że jutro wyjeżdżam i strasznie mnie boli fakt, że nie będę mogła ich enjoyować <laughs> przez najbliższe dni. No zobaczymy, będą tu stały, może jakimś cudem przetrwają do 6 marca, aczkolwiek kawał czasu w sumie, więc chyba się nawet nie będę łudzić. No i teraz wam poopowiadam w sumie, co się działo. Jak kogoś to nie interesuje, może przewinąć, a jak kogoś interesuje, to może oglądać i tak sobie scrolluję. No ale z czego wynika w ogóle ta moja przerwa w nagrywaniu na YouTube'a? No jak więc zapewne wiecie, prowadzę kilka firm, między innymi Mexmo kosmetyczną, Marantis odzieżową i działam też jako influencerka, więc to też jest odrębny jakby zawód, odrębna działalność, bo wykonuję wtedy zlecenia dla klientów, więc żeby ogarnąć tak naprawdę 3 biznesy, no to sami możecie się domyślić, ile czasu trzeba na to w ciągu dnia poświęcić. Druga sprawa, właśnie Mateusz. <laughs> Nie ukrywam, że no, będąc w nowym związku zawsze ten początkowy etap jest taki mega absorbujący i zawsze, kiedy jestem z nim, to po prostu wolę być z nim niż siedzieć na telefonie, relacjonować czy nagrywać vlogi. Powoli staram się to już przełamywać i gdzieś tam nagrywać mimo wszystko, no bo nie chciałabym zaniedbywać tego kanału. No życie prywatne bardzo dużo czasu mi pochłania. W ogóle z Mateuszem za tydzień będziemy już razem 5 miesięcy i w sumie <laughs> przez te 5 miesięcy właśnie nic się za bardzo nie pojawiało na YouTubie. Macie tutaj pierwszą z odpowiedzi czemu. W międzyczasie byliśmy w Egipcie, potem planowaliśmy wyjazd do Brazylii, ale tak naprawdę nie było czasu, więc odpuściliśmy i dlatego teraz lecimy właśnie do Kapsztadu. W Egipcie uczyłam się pływać na kajcie. Zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie, bo tam jeśli śledzicie mnie na bieżąco, to pewnie już o tym wiecie. Więc w Egipcie pierwszy raz pływałam na kajcie. Mój Mateusz pływa i mnie namówił i było bardzo fajnie. Teraz w Kapsztadzie też będę brała znowu lekcje. Przełamałam taki swój lęk do głębokiej wody.
Co prawda w kamizelce, bo ja nie wierzę w swojej kondycji po prostu, bo wiem, że się szybko zmęczę i utonę, więc wolę być w kamizelce, ale i tak to dla mnie jest jakby mega przeskok, że w ogóle się zdecydowałam przyczepić się do latawca, do deski i wypłynąć na głęboką wodę. Naprawdę, dla mnie to jest ogromny krok, jeśli chodzi o przełamywanie swoich barier. Kiedyś Wam mówiłam, że się panicznie boję wody, zapisałam się na lekcję pływania i wtedy się już trochę oswoiłam. Teraz już umiem nawet pływać. Mati mnie wyciągał, słuchajcie, w Egipcie na głęboką wodę i mnie puszczał. <laughs> I się okazało, że umiem pływać. Wiadomo, płynęłam jak najszybciej do niego, żeby się złapać. Bo ja już nie miałam gruntu, on jest wysoki, więc ten grunt tam dalej miał. Ale właśnie jak najszybciej płynęłam, <laughs> żeby na nim zacumować i tak się nauczyłam lepiej pływać. Później co się u mnie działo, wiadomo, praca i tak dalej. W międzyczasie zapisałam się też na tenisa, chodzimy z Matim na tenisa. Później były święta, miałam kręcić vlogi, ale też coś nie siadło. Właśnie a propos tych vlogów. W ubiegłym roku pierwszy raz byłam też w Krakowie. Ja w ogóle po Polsce mało jeżdżę, jakoś nigdy nie byłam fanką, a byłam w Krakowie, byłam we Wrocławiu ze względu na operację nosa też dwa razy i też Wrocław bardzo mi się podobał, Kraków również przepiękny, jak nie byliście, to koniecznie polecam. Pięknie i w ogóle tyle, ile tam jest restauracji z pysznym jedzeniem.
Patrzcie, jaki influencer.
Mega, mega, mega zazdroszczę Wam, jeśli mieszkacie w Krakowie, bo w Olsztynie niestety aż tak wielu dobrych knajp nie ma. W Krakowie zapisałam się na kurs o dziełach sztuki, a konkretnie dzieła sztuki jako źródło inwestycyjne, tak się nazywa kurs, też za namową Matiego w ogóle. Wiele z Was zauważyło właśnie, że przy Matim próbuję wielu nowych rzeczy. Uważam, że jest to super i fajnie, że po prostu znalazłam osobę, która mnie zaraża swoimi jakimiś tam pasjami. Na kurs jeździmy do Krakowa co 2 tygodnie tak średnio, co 2-3, zależy jak tam są zjazdy. Jeszcze mamy 2 zjazdy, więc Kraków już sobie fajnie zwiedziłam, naprawdę super miejsce, polecam odwiedzić. I wkręciłam się właśnie w dzieła sztuki, ogólnie w sztukę. Poznałam wielu fajnych twórców, o których wcześniej nie miałam pojęcia, byłam ignorantką troszeczkę, na przykład wcześniej nie wiedziałam o kimś takim jak Łempicka, a teraz po prostu jestem mega, mega, mega zachwycona jej pracami. No i właśnie w międzyczasie też zwiedzaliśmy różne galerie sztuki, byliśmy na wystawie Fangora w Trójmieście, właśnie na Łempickiej i tak dalej, więc można powiedzieć, że wkręciłam się w sztukę i jak się już wprowadzę do nowego domu, wszystko będzie już skończone, to na pewno sobie jakieś tam obrazki pokupuję od jakichś takich, wiecie, może takich bardziej niszowych artystów polskich. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli Was interesuje w ogóle Kraków, gdzie co warto zjeść, zobaczyć, to macie wyróżnione stories na moim Instagramie. Tam jest lista w ogóle knajp, które polecam. Przepyszne jedzenie, więc jak szukacie, to zajrzyjcie na Instagrama wyróżnione storiesy. Właśnie tutaj mam pełno właśnie zdjęć jedzenia. No i tak, jeśli chodzi o siłownię, to dalej trenuję. Różnie bywa z tą regularnością. Nie są to tak intensywne treningi jak przed operacją nosa, ale właśnie robiłam operację nosa w październik, listopad, jakoś na tym przełomie. Nim wrócę do takiego hardkorowego treningu, o ile w ogóle mi się będzie chciało, no to też musiałam odczekać. Ale chodzę na siłownię, przytyłam też, o czym Wam mówiłam też w ostatnim vlogu. Przy Matim po prostu <clears throat> Masa mi wzrosła. No i wiadomo, próbowałam kręcić vlogi, gdzieś tam wam nagrywałam, jak byliśmy na lodowisku w Olsztynie. Potem pojechaliśmy w góry na Sylwestra, w okolice Zakopanego i Białki Tatrzańskiej. Tam spędziliśmy Sylwestra i też parę dni po Sylwestrze. I to był super czas, bo w Białce było bardzo mało ludzi i super się jeździło. Nauczyłam się jeździć na snowboardzie swoją drogą, mega się wkręciłam. Na początku ja jestem taka, że od razu bym chciała, wiecie, być pro, super we wszystkim. Jak mi nie wychodzi, to ja się bardzo irytuję na samą siebie, wkurzam się i na początku jak mi nie wychodziło przechodzenie z krawędzi, jakby nie mogłam się przemóc, żeby przechodzić z przedniej krawędzi na tylnią i tak dalej, żeby zmieniać pięta, palce, po prostu miałam blokadę w głowie, bałam się, ale jak już w końcu się przełamałam i mówię nie, no bez jaj, jak trzymam Matiego za ręce i dosłownie za pustą rękawiczkę, czyli on mnie tak naprawdę nie trzyma, tylko w mojej głowie jest, że się trzymam, mimo że kompletnie nic mnie nie trzyma, to jeżdżę jak trzeba, a po prostu jak się puszczę, to panika i strach. Aż w końcu się wkurzyłam na samą siebie i powiedziałam, dobra, weź to zrób, najwyżej się wywalisz, ale zrób to. <laughs> I w momencie, kiedy się już przełamałam i zaczęłam zmieniać te krawędzie, no to wiecie, od razu miałam taką podjarkę, że super. Mateusz się też ze mnie śmiał, że tak to się wkurzałam, a jak tylko się już właśnie załapałam, o co chodzi, to i chciałam znowu wjeżdżać na górę wyciągiem, gdzie wcześniej mówiłam, nie, już nie chcę, już mnie boli wszystko, a jak już załapałam, to wiecie, chciałam wjeżdżać do samego końca. Mega zakwasy są w ogóle po snowboardzie, bolą mięśnie, o których nie miałam pojęcia, więc polecam jako forma aktywności. Chodziliśmy też na różne spektakle w międzyczasie. W Krakowie fajny spektakl, chyba jeszcze dalej grają. Opera za 3 grosze. Byliśmy w kinie, na Awatarze też wam polecam, jeśli jeszcze grają. Bardzo fajne, zwłaszcza 3D, tylko nie bierzcie 3D z napisami, bo ciężko się czyta. No i właśnie dom, zakup domu i teraz ruszam z remontem. Rozjaśniłam też włosy, a teraz znowu walnęłam sobie Kasję z henną, więc są bardziej rude, więc jednak odpuszczam ten blond, słuchajcie, bo strasznie mi włosy się podniszczyły na końcach i tak naprawdę tyle to jest według mnie do ścięcia. No i wiadomo, cały czas gdzieś tam praca nad nowościami w Mexmo, w Marantis, nowości w Mexmo, pewnie jak dodaję tego vloga, to już są albo będą na dniach. Będzie to nowy bronzer pojedynczy, nowy róż rozświetlający pojedynczy i nowy rozświetlacz. Piękne, w ogóle super, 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 super produkty musicie mieć. I będą też ręczniki bambusowe do włosów, które też są must have'em. I tak myślę, czy coś jeszcze pominęłam. Jeśli tak, to wam gdzieś tam podogrywam. Pewnie się rozgadałam mega, mega, mega dużo. Ale też pytaliście, co tam się dzieje u mnie, czemu mnie nie ma, więc można to sklasyfikować jako miłość i związek i nowe zajawki. Plus właśnie jeszcze tak mi jest dziwnie nagrywać jeszcze przy Matim jak przy Matim, ale chciałabym go nagrać, on też by chciał się pokazywać, ale jak tylko mam kamerę przy nim, to on jest od razu, <laughs> wiecie, skrępowany i mówi, że chciałby, ale no widzę, że jeszcze się nie przyzwyczaił. Chodź, Pandula.
Fendi oczywiście. Musiała przyjść. Sporo się u mnie działo ostatnio, ale postaram się teraz już Wam na bieżąco coś tam dodawać na YouTube'a w formie vlogów. No ale tak, nie przedłużam, bo muszę już uciekać na pazy. Słuchajcie, ratuje mnie Ola, która mi robi paznokcie teraz przed samym wyjazdem, bo już ten paznokieć mi się zapowietrzył. Mega dużo mam odrosty i to już jest taka niebezpieczna długość odrostów u mnie i w coś już przywaliłam i się tak zadziało. Także zbieram się na pazy i nie wiem, chyba brązowy zrobię. No zobaczymy. Możecie też mi dać znać w komentarzach, jak wy spędziliście ostatnie miesiące, bo też w sumie nie wiem, co się u was działo, gdzie byliście na Sylwestra, co robiliście w walentynki i tak dalej, i tak dalej. Piszcie, bo jestem bardzo ciekawa, a może właśnie macie jakieś nowe zajawki też, a może jakiś nowy związek. Chwalcie się w komentarzach, będę jak zwykle wszystko czytać. No, a teraz uciekam na pazury. Spóźniona 5 minut, jak zwykle. Wstawiłam lampę, żeby było lepsze światło. Wróciłam już z paznokci. Jak zwykle plan był inny, a wyszło co innego. Ale mam takie piękne akwarelowe kwiatuszki. Myślę, że na wyjazd będą idealne. Jestem ciekawa, co Mati powie, jak je zobaczy. Zawsze uwielbiam pokazać na paznokcie i słuchać, jaka jest opinia <laughs> na ich temat. Słuchajcie, ja się tutaj cieszę, śmieję i w ogóle super ekstra, ale tak naprawdę jestem w ciemnej dupie czasowo. Zawsze sobie mówię, o, na następny wyjazd to w ogóle tydzień przed już się spakuję. Ostatni dzień to już będzie relaks, będę leżeć po prostu i odliczać. I nigdy tak nie jest. Jest godzina chyba 18 z kawałkiem, a ja jeszcze nie wiem nawet, co mam powiedzieć, bo muszę zawieźć psa do rodziców, właśnie koty, i przypomniało mi się, że przecież muszę się spakować i zawieźć całe walizki, wszystko, tak naprawdę wszystko i makijaż, i no wszystko. No chyba że będę to ze sobą taszczyć jutro, ale muszę to zawieźć do Mateusza, żeby już spakował do auta, bo on przyjedzie do mnie do Warszawy, a ja będę właśnie u ortodonty i na zabiegu. I z jednej strony mogłam to olać i jutro nie jechać tam do tej Warszawy, a z drugiej strony no chciałam ten zabieg na celulit przed wakacjami, żeby te pośladki były na wakacjach ładne. <laughs> O ile ten jeden zabieg coś da, ale to wiecie, jakby chciałam mieć przed, a nie po. Po to tam też okej, spoko, ale jednak przed mi by się przydał. No i ortodonta też by się przydał już ten aparat nakładkowy. Jeśli nie wiecie, to ja kontynuuję leczenie ortodontyczne, dlatego że po zdjęciu stałego aparatu niestety zęby nie były ustawione poprawnie, a potem to już w ogóle się przesunęły, nosząc nakładki. Nie wiem, co się zadziało i teraz będę miała nowe nakładki, na szczęście na koszt tego ortodonty. Nie muszę za to dopłacać. W ogóle mój makijaż, nie wiem, jak on się teraz prezentuje, ale jak coś, to na sobie mam nowy róż rozświetlający, nowy rozświetlacz i nowy bronzer. Boskie, uwielbiam, musicie je mieć z Mexmo, oczywiście z mojej marki. Pewnie jak już oglądacie tego vloga, to już możecie kupić na stronie albo na dniach będą.
No dobra, bierzemy się za pakowanie. Ja jak zwykle najpierw wypakowuję to, co zostało w walizce, a potem dopakuję resztę jakichś śmieci z poprzednich wyjazdów, jeszcze ze snowboardu. No, taka kiecka imprezowa może się przyda. Mam tutaj całą kupkę ubrań. Różne rzeczy, w ogóle zabieram też rzeczy, których wcześniej nie nosiłam. Będą fajne w ogóle do fot. To jest, by the way, marka z Bali. Wysłali mi właśnie swoje rzeczy. Mega fajnie to wygląda. I w ogóle dajcie znać, czy też tak macie. Mówiłam właśnie Matiemu o tym, że ja zawsze tak mam, że jakby uwielbiam podróżować, ale ekscytację z podróży czuję dopiero jak już dolatuję na miejsce i już tam jestem. I wtedy już mam tak, że Boże, już nie chcę wracać do Polski, ale nim to nastąpi, to mam zawsze taki, zawsze, zawsze mam taki mood w dniu, kiedy właśnie, wiecie, poprzedzającym lot na przykład, albo w ogóle jak się właśnie już muszę zbierać, że mam takie, Boże, i po co mi to było, mam tyle roboty, nie wyrobiłam się z niczym, co ja mam zapakować, w ogóle, o Jezu, a po co, a na co, o matko. I dopiero jak już jestem na miejscu, to mam takie, kurde, ale super, super, że się zebrałam, super, że tu jestem, nie chcę wracać, ale właśnie nim tam dotrę i nim będę faktycznie się cieszyć, to mam takie nastawienie jak teraz. I z jednej strony właśnie mam, już tak czuję, że okej, teraz mi się nie chce pakować, ale wiem, że jak już będę na miejscu, to będzie ekstra. Strój kąpielowy oczywiście, Marantis, nie wiem gdzie mam pozostałe z Marantis. Będę zaraz szukać, ale ja już od jakiegoś czasu nie wiem, gdzie one są. Gdzieś tam Justyna jak była na sprzątaniu, to gdzieś mi je upchnęła i ni cholery nie wiem, gdzie są. Więc na razie tak to kładę. To jest, słuchajcie, jedyne zwierzę, jakie znam, które zawsze jest podekscytowane i czeka na podróż, jak tylko wyjmę transporter. Naprawdę, koty uciekają. Mam zawsze problem, żeby je tu wsadzić. A Fendi od razu, tak, byle ją zabrać. Szybko, jedziemy. Dawaj, Fendi. <laughs> Nie było to proste, ale ekipa zapakowana. Kicia oczywiście miauczy. Z tyłu Fendi, hello. Guczart jest tutaj. Kicia zawsze w transporcie miauczy. Jak ją wzięłam z hodowli i wiozłam do domu, to przez 2 godziny miauczała cały czas. Guczart z kolei siedzi cicho, jak już jest bardzo wkurzony, to dopiero zaczyna miauczeć. Często jak wyjeżdżam, to pytacie, co robię ze zwierzakami, więc Fendi zawsze oddaję do rodziców, a koty zostają w domu i codziennie ktoś do nich przychodzi. Ale teraz z racji, że jest to taki dłuższy wyjazd, to wiozę je do rodziców, bo bez sensu kogoś fatygować, żeby codziennie tutaj przychodził, a poza tym no one już będą tęsknić po takim czasie, wiecie, ktoś wpada na godzinkę i spada, a jednak no długo nas nie będzie, więc na takie wyjazdy kilkudniowe zostają same i ktoś wpada, a jeśli to jest ponad tydzień, to właśnie wożę je do rodziców, ale teraz to jest taka misja, żeby wszystko zabrać. Muszę u rodziców zostawić kuwetę i żwirek i I będzie o wiele łatwiej niż zabierać po prostu wszystko z chaty, bo no jest to misja. Także podziwiam wszystkich, którzy mają dzieci i te dzieci potem biorą i oddają do dziadków i na wyjazdy i zabierają wszystkie rzeczy. Po prostu to jest mini przeprowadzka normalnie. A w międzyczasie wiecie, że u mnie wszystko jest na wariackich papierach zawsze. Byle zdążyć i przyszły do mnie z drukarni opakowania na nowe produkty z Mexmo i wkleję je sobie na taśmę dwustronną. Tam opakowania oddzielnie od drukarni, a wkłady mam jakby oddzielnie. Czekać nim dojedzie opakowanie na produkcję, a potem technolog wklei mi produkt i potem przyjdzie to do mnie, to by to trwało wieki, więc ja już sobie doklejam sama, nie wiem, który to już jest raz, że wyjeżdżam gdzieś i wklejam sobie sama na taśmę dwustronną produkty, ale ogólnie jakby mam kiedyś wypadł jakiś, nie wiem, cień, róż, whatever, to polecam albo przykleić na zwykły klej typu kropelka, albo na taśmę dwustronną jakąś mocną i będzie gituwa. Także nowy rozświetlacz Golden Hour, nowy róż Crush rozświetlający, taki w odcieniu jak Peaches troszeczkę, ale rozświetlający na waszą prośbę i pojedynczy bronzer Caffe Latte, przeboski. On ma taki kolor, że on nie jest ani za chłodny, ani za ciepły, jest neutralny, jest boski i uwierzcie, że zakochacie się w nim. Więc jak macie chęć, to możecie je już pewnie kupić na Mexmo albo na dniach. Polecam śledzić profil Mexmo na Instagramie i ogólnie mnie na Insta, bo tam informuję zawsze Was o nowościach i jakichś promocjach w pierwszej kolejności. Słuchajcie, dotarłam już do Warszawy i czekam na Bolta. Przełożyłam w ogóle wizytę dzisiejszą na późniejszą godzinę, bo jak się obudziłam o 6:50, to myślałam, że coś mnie trafi, bo poszłam spać o 3:00. Ale dopakowałam się, mam nadzieję, wszystko mam już gotowe na RP. No i Mati mnie potem zgarnie, jak już będę po wizycie u ortodonty i po wizycie w tej klinice właśnie, w której będę robić ten zabieg na celulit, o którym wam <laughs> mówiłam. I w ogóle naszła mnie taka myśl, że starzy ludzie to jednak jest stan umysłu, dlatego że jak jechałam pociągiem, to oczywiście trafiłam na takie starsze panie, które wręcz jak przekupki przez całą drogę obgadywały możliwie każdego i zawsze jak słyszę takie rozmowy, to nachodzi mnie myśl, że wiecie, to starsze pokolenie zawsze mówi, że o, ci młodzi to teraz tacy są rozpuszczeni, że się skupiają tylko, no nie wiem, na wyglądzie i tak dalej. Ale jak się posłucha rozmów starszych ludzi, to bardzo często one dotyczą tylko i wyłącznie, nie wiem, tego, że ktoś przytył, a że ktoś jest stary, a że ktoś jest chory i już w ogóle bez sensu z nim gadać, bo już mu na łeb siadło. I po prostu cała rozmowa tych kobiet to było <laughs> komentowanie, że ktoś jest gruby, ktoś jest brzydki, że następnym razem jak spotka tego kogoś, to mu powie, że jest już tak gruby, że już oczu mu nie widać. I po prostu ja siedziałam i miałam takie, jest dobrze, że zaraz wysiadam.
Bo po prostu czuję, jak szare komórki ulatują mi z głowy od <laughs> słuchania tego. Takie moje spostrzeżenie, dajcie znać, czy też macie wrażenie, że to starsze pokolenie tak narzeka na tych młodych, a tak naprawdę sami są często nie lepsi. Pogoda jest taka sobie, niestety, no ale na nic lepszego nie liczyłam. W tle Pałac Kultury, a ja dzisiaj też jeszcze w międzyczasie pojadę do Arkadii, bo chcę kupić jeszcze gimbala na wyjazd i parę innych rzeczy. Także odezwę się już, jak będę pewnie po zabiegu. Wiecie, jestem po zabiegu i jednak robiliśmy sztorca, a nie ondę, bo pani powiedziała, że ta onda to jednak redukuje troszeczkę tkanki i no nie chciałabym mieć spłaszczonych pośladków. Idę na szybko do Arkadii, a potem do ortodonty. I tak jak myślałam, Mati nie wyrobi się na 15. Jak mu powiedziałam, że przełożyłam wizytę, to powiedział mi, że o Jezu, 15 to już planowałam tu być. A jak do niego dzwoniłam, to nawet jeszcze z Olsztyna nie wyjechał, a jest 14. Także idę kupić gimbala. Zobaczcie te nowe pomadki z Fenty, całkiem fajnie się prezentują. Ale nie wiem, czy potrzebuję kolejnego odcienia nude. Jest też marka Ariana Grande. Ja w ogóle w zeszłym roku kupiłam masę kosmetyków na testy i do tej pory ich ani nie użyłam, ani nie nagrałam na was filmu. Także brawo ja. I która jest godzina, Pysiu? Jest 19 za 10 i dopiero ruszamy z Warszawy.